Czy soki są zdrowe? No, powiedziałabym od razu, że nie, ale wiadomo, że to zależy. Natomiast nie sam produkt, który jest jakimś tam narzędziem, jest problemem, lecz sposób, w jaki go używamy. I soki faktycznie zawierają ogromną ilość fruktozy, a dzisiaj już wiemy, że fruktoza odpowiedzialna jest za przyspieszenie procesów starzenia, za stłuszczenie wątroby, za wpływanie na detoksykację tej wątroby, upośledzenie funkcjonowania wątroby, więc paradoksalnie może prowadzić nawet do dny moczanowej, może prowadzić do przyspieszenia procesów starzenia, ale też naukowcy znaleźli połączenie z neurodegeneracją, czyli może to prowadzić również, może być jedną z przyczyn chorób takich jak Alzheimer czy Parkinson. Więc łatwo by było powiedzieć, że, że niezdrowe, ale weźmy pod uwagę, że są osoby, które są kompletnie zdrowe, mają dużą muskulaturę, dużą aktywność fizyczną i jeżeli raz na jakiś czas wypiją sobie sok owocowy, to nie jest to kompletnie żaden problem dla ich organizmu. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która przeszła na detoks sokowy i teraz będzie się odżywiać sokami, do każdego posiłku pije soki, bo są to witaminy i minerały, to jesteś w błędzie. To takie soki, taka terapia rzeczywiście będzie dla Twojego organizmu problemem. Po więcej treści obserwuj mnie.